Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym vlogu domowym. To trzeba zaznaczyć, ponieważ dzisiaj nigdzie się nie wybieramy, chyba że wieczorem wyjdziemy na spacer, aby zrobić kroki. Chciałabym kolejny dzień odhaczyć i mieć te 10 tysięcy za sobą, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, ponieważ pogoda jest średnia, nie ma już takiego słońca jak wczoraj i też z tego powodu było mi o wiele ciężej wstać. Naprawdę ja widzę tę różnicę, kiedy jest jasno, kiedy jest słońce, ja funkcjonuję totalnie inaczej. Stąd też mój mocniejszy makijaż dzisiaj, bo pomyślałam, że pomaluję się, to może to mnie rozbudzi i tak trochę zmotywuje do działania i pomyślę sobie, o Magda, jesteś gotowa na ten dzień, więc rób. I powiem Wam, że coś w tym jest, chociaż nie pogardziłabym kawą z Costy, ale myślę, że kawa w domu również da radę. I wczoraj miałam zrobić chleb, niestety nie udało się, zabrakło mi po prostu czasu, dlatego też powtórka z rozrywki, robię naleśniki, nie mamy w domu żadnego pieczywa, więc zrobiłam szybko masę w Thermomixie. Naleśniki już się smażą i za chwilę będę robić w Thermomixie chleb, który już Wam pokazywałam nieraz, uwielbiamy go i zawsze staram się, aby jeden bochenek w domu był, bo powiem Wam, to jest też oszczędność. Oszczędność prądu, bo wcześniej kupowaliśmy takie bułeczki, które piekło się w piekarniku i codziennie piekliśmy tak 6, 4 bułeczki, w zależności ile potrzebowaliśmy. W ciągu dnia nie dość, że one były, to jest białe pieczywo, to były pszenne bułki, to jeszcze tego prądu zużywało się o wiele więcej i zauważyliśmy różnicę w naszym rachunku za prąd, naprawdę. Różnica jest całkiem spora, ja jestem w szoku, więc jeśli też robicie tak jak ja, to ja polecam. Pieczenie własnego chleba w domu naprawdę się opłaca. Nie dość, że jest zdrowo, to jeszcze smacznie, a do tego bardziej ekonomicznie, tak. No, dobra, dzisiaj plany ambitne, bo chciałabym, słuchajcie, odgruzować garderobę. Pójdę za ciosem, wczoraj wysprzątaliśmy całą kuchnię i funkcjonuje się o wiele, wiele lepiej w takim posprzątanym wnętrzu, ogarniętym, gdzie nic z tych szafek się nie wysypuje. W garderobie niestety tak nie jest, szafa woła o to, aby ją wysprzątać, więc myślę, że nagram osobny film, który pojawi się w piątek tylko i wyłącznie ze sprzątania szafy, a w międzyczasie również postaramy się ogarnąć te wszystkie kartony. No, taki jest plan. Jeszcze oczywiście chciałabym zrobić inne rzeczy. To nie jest tak, że tylko i wyłącznie wysprzątać jeden pokój, ale tak jak mówię, mam tendencję do tego, aby zakładać za dużo i potem jestem troszeczkę taka zdenerwowana, że nie ze wszystkim się wyrabiam. Więc jeśli macie ochotę na takiego kolejnego vloga domowego, to zapraszam bardzo serdecznie.
When up is down and down is up, when your half full glass looks like a half empty cup, when you're running into dead ends and everywhere you turn, well, seize the opportunity, live and learn. Hey, go with the flow. Hey, go with the flow. Go with the flow, babe. Now if you're tired of the man games everybody seems to play, well, it's a life lesson, 'cause that game is here to stay. If she leaves you for another, then text you with a new.
Kto ma déjà vu? Ja mam déjà vu. Nie wyjąłeś dżemu jabłkowego.
A jabłkowy!
Jabłkowy. Mamy jabłkowy gdzieś schowany. A, proszę bardzo, jest dżem jabłkowy. O, mamy. O, teraz już jest wszystko. Proszę, smacznego. Dobra, moi drodzy, nie przestraszcie się, tak wygląda nasza garderoba w tym momencie. Ja lubię te efekty przed i po, więc tutaj mamy suszarkę, tutaj kartony. Pranie z suszarki, grunt, że wyprane. Trzeba tylko złożyć pudła, tam więcej kartonów. O, nasze poduszki od mebli ogrodowych. No dobra. Damy radę, Marcinie?
Tak, damy radę.
Damy radę.
Damy radę, damy radę.
<sighs> No dobra. Zaczynamy.
Just thank for a better understanding of the blues. Hey, go with the flow. Hey, go with the flow. Now it will.
Czas na przerwę, czas na buraczkową! Słuchajcie, miał być vlog jednodniowy, ale go sobie chyba przeciągniemy, dlatego że jest już późno. Długo mi się zeszło z tymi porządkami w szafie, plus Marcin ogarniał prąd na strychu i z tej okazji mieliśmy przerwy w dostawie prądu, więc troszeczkę mi to przeszkadzało w tym, co ja robiłam, ale w międzyczasie odpowiadałam na komentarze, coś tam porobiłam na laptopie, wiecie, troszeczkę tutaj porobiłam, troszeczkę się odrywałam, tak to wyglądało i pomyślałam, że przedłużymy sobie tego vloga, zrobimy kilkudniówkę.
I teraz zabieram się jeszcze za sprzątanie tej części szafy i to Wam pokażę, bo tego w osobnym filmie nie będzie. To jest część Marcina, więc spójrzcie, tak ona wygląda. Ja uwielbiam te efekty przed i po, dlatego też Wam pokazuję. I zabieramy się za szybkie ogarnianie części <laughs> faceta. No, zobaczcie, ma identyczny bałagan, albo nawet trochę lepiej to wygląda niż u mnie. Dobra, zróbmy to.
Again tomorrow. If the universe behaves, so get on back in the dark part of your life and start making waves.
Ta?
Co to jest w ogóle?
Primark jakiś.
Pokaż mi to. No to chyba będzie albo na co dzień, albo...
A, pamiętam już.
Czy ja się w ogóle w to zmieszczę?
Mieści się.
Myślisz?
Mhm. Ta jest fajna. A ta?
Czy to SK?
SK Tokio.
Co mi przyszło do głowy, że eski kupować? Czy ja się mieściłem kiedyś w eski?
Jeśli ty jej nie chcesz, to ja ją wezmę. <laughs> Kolejna.
Ej, naprawdę, ja nie wiem, czy ja w ogóle raz na sobie miałem.
Chyba nie. Ja ją wezmę jako piżamę. Bardzo chętnie.
Tam to zostaw mi na, wiesz, do ciężkich, nie, tą czarną, a tam możesz sobie wziąć, weź sobie.
Tokio? A teraz już przymierz ją. Wiesz, ja ją wezmę.
No nie wiem.
Bo w bardzo dobrym stanie.
No, a co chcę mówić, że nie wiem, czy w ogóle raz ją miałem na sobie. Zobacz, ona jeszcze taka wyprasowana, jak ze sklepu.
A ja lubię takie, to jest jak piżama, bo to jest 100% bawełny.
Jak piżama.
No dla mnie? To jest jeszcze jest.
Nie, no gdzie.
Fajna jest. Fajna jest. Na pewno jej nie chcesz?
No, na pewno.
Teraz tak, teraz spodnie.
I to naprzód. Tutaj będę teraz chodził już nawet. A to były moje ulubione spodnie. Pamiętasz, że zawsze w nich chodziłem?
No, już dawno ci nie widziałam w niebieskich dżinsach bez żadnych dziur. Po prostu w niebieskich, klasycznych dżinsach. Zobaczcie, mam nową bluzę. Zakosiłam Marcinowi. Znaczy Marcin jej nie chce, więc stwierdziłam, że przygarnę. I jest całkiem, całkiem spoko. Jeśli chodzi o rozmiar, długie rękawy. Mi się podoba na co dzień. Jak najbardziej. I tutaj zakosiłam, znaczy zakosiłam. Oddał mi, bo stwierdził, że nie będzie w tych koszulkach chodził, a one mają 100% bawełny, są z Primarka, więc zabieram je i będę miała piżamy. Tutaj jeszcze jedna koszulka do schowania. I jeśli chodzi o część Marcina, Voila! Tak to wygląda. Wszystko poskładane, posegregowane i muszę Wam powiedzieć, że chłopak pozbył się wielu rzeczy. Jak to u Ciebie wygląda? Jak to u Ciebie wygląda? To wszystko jest do wyrzucenia?
Tak, to jest do wyrzucenia.
Słuchajcie, to jest do wyrzucenia, więc no, nieźle.
Tam kilka rzeczy jest takich dla nowych, nieużywanych, które można komuś dać.
Brawo. Okej, <laughs> dobra, ale wygląda to fajnie. Podoba Ci się Twoja nowa szafa?
Bardzo, bardzo, bardzo Ci dziękuję.
Odświeżona?
Jestem Ci bardzo wdzięczny za to, że mi pomogłaś.
Mam to nagrane. Nie ma za co, wszystko złożone.
Ej, ale tu jest jeszcze jedna moja bluza. Jeszcze kilka rzeczy.
No, bo jeszcze masz w praniu. Ale powiem Wam, że ta bluza spoko, bardzo mi się podoba. I jest dłuższa. Męskie rzeczy to jednak są przyjemne i też jakościowo bardzo, bardzo fajne. Dziękuję.
Proszę.
Tak jak obiecywałam, kontynuuję tego vloga i wiecie co? Ja mam taki problem, że wydaje mi się, że tego materiału zawsze jest za mało, a potem, kiedy przychodzi ten czas, aby go zmontować, to wrzucam Wam tasiemce. I nie wiem, co Wy na to, dlatego że dzisiaj i wczoraj przeglądałam tak swoje filmy na kanale i tak sprawdzałam, ile mniej więcej te vlogi u mnie mają minut, jak to wygląda. I zazwyczaj one są tak między 25 minutami a 30, no czasami 35, więc dajcie mi koniecznie znać, czy Wam to przeszkadza, czy te vlogi powinny być krótsze, czy ta długość jest odpowiednia. A ja teraz przejdę do szybkiego haulu, food haulu. Miałam wam nie pokazywać, co kupiliśmy, ale w sumie tak na szybko skoczyliśmy do Asdy i kilka rzeczy potrzebowaliśmy. Mleko. Mleko u nas musi być, dlatego że codziennie po śniadaniu pijemy sobie kawkę, jeszcze tak, aby się zrelaksować i dobrze nastawić na cały dzień. Mamy takie 10 minut przed samym wyjściem, kiedy tylko możemy usiąść i odpocząć i nastroić się. Także kawka musi być i mleko również. I tutaj mam torbę ze wszystkimi rzeczami. Wyjmuję, pokazuję i lecimy gotować, bo chcę dzisiaj zrobić obiady, dwa obiady w sumie na 3 dni i mam nadzieję, że się uda. I co ja tutaj mam w ogóle? Rachunek. I ja zapłaciłam za to wszystko, słuchajcie, 21 funtów i 3 pensy. I kupiliśmy borówki, ponieważ za kilka dni jest weekend, a jeśli jest weekend, to również jest słodkie śniadanie, czyli będą naleśniki. Naleśniki z borówkami, z jogurtem naturalnym. Myślę, że jeden jogurt naturalny w lodówce mamy, więc tego nie brałam. Z syropem klonowym albo z syropem z agawy. Są przepyszne. A ostatnio jeszcze odkryłam ten przepis z Thermomixa na naleśniki i polecam serdecznie, bo naprawdę wychodzą najlepsze. W życiu tak dobre naleśniki mi nie wychodziły. Mam tutaj kefir, jakaś nowość z Asdy, To jest kefir raspberry, czyli malinowy? Tak, tak myślę. Więc też wjechało 500 ml. W ogóle lubię kefiry, tylko że one muszą mieć jakiś smak. Nie lubię tych naturalnych. Mam tutaj śmietanę 30, bo będę potrzebować. Również polędwicę pieczoną z kurczaka oraz szynkę z piersi indyka, więc coś na kanapki. Moje ulubione pomidorki koktajlowe, dostępne w Aździe i one są takie słodkie i bardzo, bardzo soczyste. Uwielbiam. Znowu były dostępne, więc wzięłam od razu dwie paczki. One chwilę potrafią sobie poleżeć w lodówce. Na pewno zjemy. Następnie cytryna, bo codziennie rano piję wodę z cytryną, więc to również musi być. Cebula, wiadomo. Kolejno mamy też paprykę, bo będę potrzebowała do dzisiejszego obiadu, chociaż też nie byłam pewna, czy czasem papryki nie mam, ale ją na pewno zużyjemy. Feta, ser feta, wiecie, w ogóle pomidorki koktajlowe, ser feta i oliwki. To jest takie nasze małe uzależnienie. Czasami robimy sobie wieczorem, jeszcze Wam nie pokazywałam, muszę Wam kiedyś pokazać. Robimy sobie wieczorem koreczki. Taka kolacja nasza, naprawdę to jest przepyszne, sycące, ale i zdrowe. Więc ja ze swojej strony mogę jak najbardziej polecić. A propos koreczków, to tutaj mam jeszcze kiełbaskę chorizo. Kolejny kefir i tym razem mamy tutaj smak granatu oraz malin. I już ostatnia rzecz, całe szalone zakupy, jajka, bo naleśniki trzeba z czegoś zrobić. No, to wszystko ja to chowam i przechodzimy do gotowania, bo tak jak mówię, chcę zrobić dzisiaj obiady na kilka dni, aby to było i żebyśmy nie musieli się tym zajmować. W ogóle, słuchajcie, o co ja chcę Was zapytać, bo zapomnę, zapytam się teraz, dajcie mi znać, czy macie u siebie w domach mikrofalówkę, bo naprawdę się nad tym zastanawiamy, aby ją kupić. Wydaje mi się, że to by była dość dobra oszczędność czasu, spora oszczędność czasu przede wszystkim i wystarczyłoby tylko odgrzać dany posiłek i można od razu jeść, a nie trzeba wtedy brudzić żadnego garnka, wiecie, tutaj trzeba odgrzewać, stać, przemieszać, więc zastanawiamy się nad tym, dlatego jeżeli możecie dać mi znać, byłabym bardzo, bardzo wdzięczna. A teraz już chowam i przechodzę do gotowania. Co ja takiego mam dzisiaj w planie ugotować? Otóż chcę przetestować jeden nowy przepis z Thermomixa i jest to kurczak z warzywnym ryżem. Wydaje mi się, że ktoś z Was mi go polecił, ten przepis. Dlatego sprawdzimy, co to takiego. Dodatkowo czas całkowity to jest tylko 45 minut, więc mam nadzieję, że pójdzie szybko i sprawnie. A jeśli chodzi o ten drugi obiad, to już Wam pokazywałam nieraz. To będzie zapiekanka z kurczakiem i ryżem. No, więc rozpoczynam gotowanie, zaczynam od tego dania, a potem szybciutko zrobię kolejne.
Go with the flow. Hey, go with the flow. Hey, yeah. Go with the flow. Hey, yeah. Go with the flow. Go with the flow, babe.
Powiem Wam tak. Zdecydowanie to nie jest danie, które robi się w 45 minut. Ja musiałam na nie poświęcić ponad godzinę, co mnie zdenerwowało, bo wybrałam je tylko i wyłącznie dlatego, ponieważ miało być szybko, sprawnie, sympatycznie, zdrowo, ładnie. Wygląda dobrze. Nie wiem jeszcze, jak smakuje, bo za chwilę będę próbować. Ale ilość wybrudzonych rzeczy, tak dodatkowo, oprócz Thermomixa, ilość tych, tam było 47 kroków, słuchajcie, 47 kroków w 45 minut, no trochę wątpię. Mogłam pomyśleć o tym wcześniej i przeczytać chociaż ten przepis, jak to zrobić. No nie wiem, na pewno w tygodniu bym się na to nie zdecydowała, bo trwało to za długo. Dodatkowo kurczak był niedopieczony i musiałam go usmażyć jeszcze na patelni. Tak myślałam, że 25 minut to jest za mało. Ryż był ok, ale też chyba zdarzyło się, są tam kawałki ryżu, które się nie dogotowały. No nie wiem. To jest chyba pierwszy przepis, albo drugi, który mnie zdenerwował. Wiecie, że ja lubię Thermomix bardzo, ale chciałam coś szybkiego, jednak wydaje mi się, że testować przepisy z Thermomixa <laughs> powinnam w dni wolne, kiedy mam troszeczkę więcej czasu, bo można się niemiło zaskoczyć. Dobra, tyle z mojego narzekania. Może też narzekam, bo jestem głodna. Jestem bardzo, bardzo głodna. Zabieram się za jedzenie. Jeśli wy coś jecie, to życzę wam oczywiście smacznego, a za chwilę wam powiem, jak mi smakowało. Rozsiadłam się wygodnie na dywanie, siedzę na podłodze, zrobiłam sobie herbatę, co u mnie jednak jest rzadkością i to jest Pukka Nighttime, bardzo dobra swoją drogą, ale mam mocne postanowienie, aby pić więcej herbat, bo po pierwsze muszę uszczuplić swoje zapasy, a po drugie chyba lepiej pić herbatę wieczorem niż kawę, tak mi się wydaje. I też po herbacie lepiej się czuję, lepiej śpię, więc na pewno to muszę wprowadzić, muszę taki nawyk sobie zbudować, aby pić wieczorem herbatę. I tak, przychodzę do Was, żeby chwilę z Wami porozmawiać.
Bo chciałabym opowiedzieć o książce, którą udało mi się ostatnio przesłuchać, o książce, którą w tym momencie słucham oraz o serialu, który oglądamy, bo niestety odcinki wychodzą co tydzień i nie jesteśmy w stanie obejrzeć tego naraz. Ale najpierw, moi drodzy, obiad. Ten nieszczęsny obiad. Powiem Wam tak, danie było poprawne. Pewnie już więcej go nie zrobię i nie rozumiem, dlaczego ma tyle dobrych i pozytywnych opinii. Może ja po prostu jestem dziwna, ale kurczak z warzywami z ryżem ma 4,7 gwiazdki i ponad 10 tysięcy ocen. A ja bym dała może tutaj 2-3 gwiazdki, bo naprawdę według mnie to nie jest nic wybitnego, nic fenomenalnego, nie powaliło mnie to na kolana. Ryż z warzywami spoko, ale tyle, co ja przy tym musiałam się nastać. Ile ja garnków musiałam pobrudzić, misek, tutaj coś pokroić, tutaj coś dołożyć. No nie, nie o to mi chodziło dzisiaj. I może też troszeczkę tak narzekam, bo pomyślałam sobie, zrobię obiad, 45 minut, wszystko będzie gotowe, obiad na 2 dni, a tak wcale nie było. Na szczęście mam też obiad na jutro i na pojutrze, co troszeczkę mnie nastraja bardziej pozytywnie. I to jest obiad sprawdzony, który uwielbiam, także o jutrzejszy dzień się nie martwię, ale dzisiaj troszeczkę się zirytowałam. No i jak zobaczyłam, że ten kurczak jest niedopieczony, to już w ogóle mnie to wkurzyło. Nie znoszę tego. No nie znoszę, dla mnie musi być wszystko, musi mieć swoją temperaturę i musi nadawać się do spożycia. Także tak, tyle jeśli chodzi o dzisiejszy obiad. Ja nie polecam. Rzadko kiedy Wam czegoś nie polecam, a dzisiaj właśnie tak jest. Teraz opowiem Wam o książce, którą przesłuchałam podczas ostatnich porządków. Jest to książka Katarzyny Kucewicz, Kobiety, które czują za bardzo, wyjątkowa wrażliwość, dar czy przekleństwo, jak czerpać siłę ze swojej wrażliwości, co zrobić, by znaleźć szczęście i spokój. Tak wygląda okładka, moi drodzy. Ja słuchałam tej książki na Legimi i tylko mam problem z tą książką taki, że audiobook czyta lektorka, kobieta, i nie do końca mi tutaj zagrało, bo pani jest taka wypruta z emocji, a na przykład kolejnego audiobooka, który słucham, czyta mężczyzna i o wiele lepiej mi się go słucha i łatwiej mi się również przez to przyswaja wiedzę, bo pan akcentuje, ma fajną dykcję, a ta pani tak średnio, tak czujecie, jakby maszyna wam czytała tę książkę, a no Nie ma tutaj maszyny, tutaj pani lektorka czyta i jest tak średnio. Jeśli chodzi o samą książkę, to jest ciekawa. Jest o osobach wysoko wrażliwych i wydaje mi się, że ostatnio ten temat osób wysoko wrażliwych, w ogóle o osobach wysoko wrażliwych jest bardzo, bardzo głośno. Może nawet nie ostatnio, ale przez ostatni rok, 2 lata często się o tym mówi i dużo się o tym mówi. I na początku tej książki można wykonać sobie test i mniej więcej sprawdzić, czy jest się osobą wysoko wrażliwą, czy też nie. Mi wyszło, że jestem, ale nie do końca się czuję, chociaż mam niektóre cechy, które są przypisywane osobom wysoko wrażliwym. I jeszcze, jeśli chodzi o tą książkę, to muszę zwrócić Wam uwagę na to, że ja nie lubię w sumie słuchać książek samorozwojowych, ale lubię je najbardziej czytać i wydaje mi się, że one najwięcej wnoszą do mojego życia. Dlatego też chciałam przesłuchać książkę, bo nie miałam czasu, aby przeczytać ją, ani nawet jej nie mam u siebie na półce, więc pomyślałam, że jak przesłucham, to na pewno coś zapamiętam, no ale nie do końca tak było. Więc pierwsze 2 godziny były mega ciekawe i interesujące, a potem to zaczęło wszystko się rozmywać i wydawało mi się, że pani bardzo się powtarza. I kiedy sprawdziłam oceny, recenzje na Empiku, sorry, troszkę plecy mnie dzisiaj też bolą, na Empiku, to ta książka jest bardzo wysoko i bardzo dobrze oceniana, więc nie wiem, czy to jest kwestia, że ja słuchałam tej książki i nie do końca to wszystko do mnie dotarło, czy po prostu to nie jest temat dla mnie i to nie jest książka dla mnie. Jeśli jesteście osobami wysoko wrażliwymi, to wydaje mi się, że może być to dla Was ciekawa pozycja, bo możecie poznać, dlaczego w danych sytuacjach tak czy inaczej się zachowujecie, albo nawet osoby, które mieszkają z osobami, warto na przykład, jeśli jesteście wysoko wrażliwa, to podsunąć tę książkę osobom, które z Wami mieszkają, które z Wami żyją na co dzień, aby mogły Was lepiej zrozumieć. Pod tym względem, pod tym kątem myślę, że to naprawdę ciekawa pozycja, warta poznania, chociaż dla mnie to nie było jakoś super wybitne. No. Ale ogólnie temat osób wysoko wrażliwych też mnie interesuje i myślę, że nie jest to ostatnia książka, którą przesłuchałam w tym temacie. Kolejna książka, trochę się trzęsę, zimno mi tutaj jest, wiecie? Nie wiem dlaczego. Albo po prostu jest już wieczór, jest późno i potrzebuję gorącej kąpieli, gorącego prysznica. Tak, tego mi trzeba dzisiaj, tego mi trzeba. Druga książka, czytana już przez mężczyznę, to jest książka Mit motywacji Jeff Haden. Nawet nie wiesz, ile możesz osiągnąć. I ta książka już podoba mi się o wiele, wiele bardziej. Może też lepiej do mnie trafia, dlatego że ja lubię te tematy motywacyjne. I też jest tam, na razie przesłucham ile? 3 godziny bodajże, tak, 3 godziny, zostały mi 4 godzinki, więc nie jest źle. Szybko się tego słucha. Pan bardzo ciekawie czyta i też czasami są takie małe śmieszki.
Ale jeśli chodzi o treść, to było tam kilka rzeczy takich wspomnianych, które ja w sumie sama odkryłam w ciągu mojego 30-letniego życia, do których sama doszłam i tak mówię, tak, zgadzam się z tym, zgadzam się z tym, tak właśnie jest. I mniej więcej tutaj chodzi o motywację, o to na przykład, że jeśli chcecie być bogaci, to nie do końca możecie być szczęśliwi, bo aby się wzbogacić, zawsze trzeba poświęcić coś na coś. Czyli jeśli otwieracie jedne drzwi, to pamiętajcie, że zamykacie kolejne. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi i nie mówię zbyt chaotycznie, ale naprawdę już jest wieczór, więc weźcie na to poprawkę. Ogólnie książka jest o motywacji, ja o motywacji lubię słuchać, jest tam o habit trackerze, chociaż nie do końca jest to tak nazwane, ale habit tracker też to do mnie bardzo przemawia, jeśli chodzi o taką motywację, o sprawdzanie siebie, o realizowanie różnych celów. Jest tam o celach, że na przykład jeśli wyznaczamy sobie jeden wielki cel, to powinniśmy o nim zapomnieć i tylko codziennie robić coś, aby w końcu kiedyś tam do niego dotrzeć, ale nie skupiać się tylko i wyłącznie na tym wielkim celu, tylko podzielić sobie go na małe partie, aby było nam o wiele, wiele łatwiej osiągnąć właśnie te małe rzeczy i później już po jakimś czasie, jak osiągniemy ten wielki cel, to wtedy zobaczymy, jaką drogę musieliśmy przejść. I kolejna sprawa, co mi się podobało, kolejna rzecz, o której pan wspominał, pan Jeff, to to, że nie trzeba być ekspertem tylko i wyłącznie w jednej dziedzinie. Możecie być fotografem, możecie być youtuberem, możecie być inżynierem w tym samym czasie, możecie być kimkolwiek chcecie, możecie być dobrzy w kilku dziedzinach. To nie jest tak, że musicie tylko i wyłącznie szlifować jedną rzecz i tylko w niej i nie otwierać się na nic innego. Na przykład możecie być dobrzy, jeśli chodzi o odżywianie, możecie mieć wiedzę w tym zakresie, ale też i na przykład zarabiać na tym, ale też zarabiać właśnie jako fotograf i zarabiać jeszcze i mając pracę taką swoją na etacie, powiedzmy. Naprawdę, naprawdę książka całkiem, całkiem ciekawa. Szybko jeszcze o serialu, który ostatnio oglądamy, to oczywiście Peaky Blinders. Bardzo serdecznie Wam polecam. Serial rozgrywa się w latach 20., teraz już nawet w latach 30. ubiegłego wieku. W tym momencie oglądamy sezon 6 i to jest chyba rok 1933, jeśli się nie mylę, przed II wojną światową.
I naprawdę, naprawdę jest ciekawy. Jeśli macie ochotę, to nie jest serial kostiumowy, ale kostiumy, muzyka, chociaż muszę Wam powiedzieć, że sezon szósty różni się od tych poprzednich sezonów i te poprzednie sezony pod względem muzyki bardziej mi się podobały, chociaż tutaj ta intryga jest o wiele, wiele ciekawsza i widać, że Tommy Shelby, główny bohater, już ma doświadczenie w tym, co robi. Obejrzyjcie trailer, ja wam zostawię trailer na dole i wydaje mi się, że większość z Was po obejrzeniu kilku pierwszych odcinków tak wsiąknie, że nie będziecie mogli przestać. Naprawdę serdecznie, serdecznie Wam polecam. Trailer wrzucam Wam na dole. Obejrzyjcie, dajcie znać, co myślicie. A ja się z Wami już, moi drodzy, żegnam. Lecę się kąpać, potrzebuję ciepłego prysznica, muszę iść wcześniej spać, aby się w końcu wyspać. Tak, wyśpię się po śmierci. Mam nadzieję, że Wam się podobało. My widzimy się już jutro w kolejnym filmie na moim kanale. Byle do piątku trwa. Trzymajcie się i do zobaczenia jutro. Na razie. Miłego dnia. Pa!
Hello, Ramona.